Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was na spotkanie z kolejną odsłoną Turbogalopu. Le Peloux e, zabiera nas do, po raz kolejny do stadniny prowadzonej przez Monikę. E, mamy tutaj obraz e, stajni, która nie jest przesłodzona, nie jest lukierkowa. Koniki nie są takie, e, takimi słodziuśkimi przytulankami. Wręcz przeciwnie, są charakterne i tak samo pracownicy stajni. E, nie mamy tutaj e, wyidealizowanego obrazu e, koni. Mamy za to całkowicie brutalną rzeczywistość, pełną wyzwań, różnorodnych przygód, niespodzianek. E, no i można powiedzieć, e, że ze sporą dawką humoru. E, jest to humor czasami prosty, czasami taki, e, ale czasami też jest e, bardziej wyszukany. E, osadzony w określonej sytuacji, e, w, polegający na tym, że dochodzi do, między bohaterami do różnorodnych starć i niedomówień. Z jednej strony mamy starcia bohaterów, e, ludzi między ludźmi, e, pracowników stajni e, z innymi ludźmi, ale mamy też między pracownikami, no i między końmi, i między ludźmi i końmi. Tych starć jest e, interesów dużo. E, ten komiks wyróżnia to, że tutaj tylko i wyłącznie e, mamy głos ludzi. E, jest to coś innego niż e, Koń by się uśmiał, w którym znajdziemy e, nieco inny sposób pokazywania bohaterów, bo w tym z kolei e, głos zabierają także zwierzęta, więc no, ten jest taki troszeczkę bardziej pokazujący dorosłych, e, ich relacje. E, Bywają też scenki miłosne, ale nie ma tutaj podtekstów seksualnych, wręcz e, raczej jest to takie e, wzdychanie e, i do tego tylko i wyłącznie ograniczają się te scenki miłosne, że mamy tak jak tutaj na tym zdjęciu serduszko pojawia się, ktoś wzdycha do kogoś i tylko tyle. E, kartonowe e, ilustracje, e, do tego świetnie pokazane otoczenie. E, czasami te, e, to otoczenie jest, pojawia się, a innym razem znika, kiedy mamy, e, kiedy autor chce uwypuklić daną rzecz, która dzieje się w określonym momencie i która jest istotniejsza niż cała ta otaczająca przyroda. Świetna rzecz, polecam i do zobaczenia.